Uniwersytet Warszawski. Jeszcze jedna alma mater. Studia doktoranckie tutaj u mnie były. No nie w tym, tym gmachu się odbywały, ale w tym, na tym uniwersytecie. Super. Ważne miejsca odwiedzamy w te dni. Miejsca, w których dzięki Polsce mogłam się stać tym, kim jestem. Dzięki Polsce mogłam rozwijać mózg. Mogłam się kształcić na poziomach najwyższych szkolnictwa, wyższego i dalej. No i troszkę żyjąc w Kanadzie zrozumiałam, że to jest bezcenne. Jest za co być wdzięczną, za stypendium, za to, że nie żyłam jak śmieć, nie żyłam jak syf, czyli tak jak niestety, ale się mówi, wmawia ludziom na zachodzie, że niby człowiek w ogóle nie powinien się rozwijać. Nie ma nawet takiego pojęcia jak rozwój, siła woli, wytyczanie celów. Duża różnica, olbrzymia. No tutaj bardzo mocni mężczyźni. Widać mięśnie, widać zawzięcie, widać odpowiedzialność. <laughs> Za wszystko, czego też brakuje na zachodzie. W ogóle tam pousuwali, pousuwali na pomnikach, które są poświęcone wojnie i żołnierzom, bohaterom, pousuwali takie rzeczy jak siła woli, jak um, bohaterskość. Nie ma takich rzeczy. Bardzo rzadko, kiedy można coś takiego spotkać tam. Przez przypadek w parku Point Pleasant zobaczyłam jeszcze, <laughs> nie usunęli, na kamieniu jakimś było napisane, że w dowód czego? Odwagi wszystkich, którzy się zasłużyli, tam ten kamień leży. A poza tym z przestrzeni publicznej to się usuwa, tego nie ma. Tego nie ma. Człowiek ma być słaby, głupi i żałosny obecnie. Bristol. Byłam ostatnio rok temu, kiedy przyjeżdżałam do Warszawy. Teraz sprawdzam inny hotel. Tutaj jakiś turecki budynek, coś związanego z Turcją, sądząc po fladze. Kościół. Kościoły są otwarte w tej godzinie, ale, ale nie ma czasu tym razem, żeby je odwiedzać. Adam Mickiewicz oczywiście. Kiedy po raz pierwszy przyjechałam do Warszawy na olimpiadę w dwa tysiące, hmm, w którym roku? W dwudziestym trzecim. W dwudziestym trzecim. Ogólnopolska olimpiada wśród uczniów szkół średnich. Startowało około stu trzydziestu osób, zajęłam dwudzieste dziewiąte, przyjechawszy z Ukrainy. No, na Ukrainie zajęłam drugie miejsce, na ogólnoukraińskie. To oczywiście było zwycięstwo. Bardzo ważny moment w moim życiu. No i przy tym pomniku robiłam sobie zdjęcia na kliszę wtedy jeszcze. Na kliszę. I się strasznie cieszyłam, że jestem tu.
No kurczę, Polska to jednak Polska. Czuję się jak w domu. I wewnątrz tak jakaś duma rozpiera, naprawdę. Super. Ale ja się cieszę, że Polska istnieje, że jestem jej częścią. Straszliwie się cieszę. I już nie mając iluzji co do tego, co świat proponuje, co świat oferuje. Tam prawie nic nie ma ciekawego. A tutaj ludzie wiedzą, co to honor, co to rozwój, co to estetyka. No pięknie. Tym razem jestem tu. Dzień dobry.
And here are the cards. You will need them.